Was w kolejnej recenzji kebabów na kanale Kebabem. Recenzowanym dzisiaj będzie kebab marhaba, ten na Traugutta. Pokaż tutaj ten rację. Kebab jest spoko, jest to pita marhaba XXL. Największy kebab, jaki tutaj można dostać. Więc próbujemy. Jak na razie widzę samo mięso, zobaczymy, czy jest tutaj trochę warzyw. Coś tu jest, ale chyba to jest jakaś sałata albo kapusta pokrojona tak drobno. Jest to sosem łagodnym, ale jak widać na razie brak jakichkolwiek warzyw, same mięso. Bardzo mało warzyw. Są, ale w porównaniu do innych kebabów jest to bardzo mało warzyw. Nie ma ogórka, nie ma pomidora. Z takich podstawowych warzyw z kebaba. Jest tutaj chyba tylko kapusta. Pokrojona tak drobno. No lipnie trochę. No nie, a niby, a warzywa są w końcu tańsze od mięsa na kebaba, więc trochę zbyt bogaty ten kebab jest w mięso. Niby fajnie, no ale jednak z warzywami jest smaczniejszy. Jaką notę tu wystawię? Kebab jest dobry, ale przez brak warzyw muszę zaniżyć notę. Będzie tutaj 6 na 10. Jeżeli lubicie oglądać u mnie właśnie recenzję kebabów, zostawcie już teraz łapeczkę w górę. Weźcie fajny komentarz, to się film znajomym. Zapraszam was także na poprzednie filmy następne. Do następnego na razie, cześć. Hej, hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem. Elo.